Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Chciałem podziękować pani poseł Kucharskiej-Dziedzic za to, że zauważyła w swojej wypowiedzi, że sprawa dotyczy tak płci męskiej, jak i damskiej. Rozmawiamy na temat spojrzeń, zapachów, sfery, która jest nie do końca rozpoznana. Rozmawiamy o miłości, rozmawiamy o sytuacjach, które wspominamy do końca życia, podkreślając tylko i wyłącznie to, co jest patologią. Gwałt jest zbrodnią, gwałt jest zwierzęcą zbrodnią, tak na kobietach, jak i na mężczyznach. Czymś, co pamięta się do końca życia, dlatego że nie było tych spojrzeń, nie było tej miłości, była tylko i wyłącznie agresja. I nie dziwię się, że nikt nie składa żadnych poprawek, bo to jest ta sfera, o której mężczyźnie ciężko o tym mówić. Natomiast zastanawiam się, czy państwo w swoich dyskusjach bierzecie pod uwagę fakt określenia, które mówi się o pomówieniu, o instrumentalizacji byłych faktów, byłych oczywistych sytuacji, o instrumentalizacji naszego życia codziennego w zderzeniu ze zwykłą psychiką, czy też nawet psychiatrią i pomawianiu za sytuacje, które w latach ubiegłych miały miejsce w innym zupełnie kontekście. I teraz rzucacie na jedną ze stron tychże spotkań, tychże spojrzeń, tychże zapachów dowód udowodnienia, że druga strona też chciała. Pytam się, jak to zrobić. Nie pytam się o fakty, bo ja już tu powiedziałem wystarczająco dużo na temat mojego podejścia do tej całej sytuacji. Gwałt jest zbrodnią, powtórzę to jeszcze raz. Obrzydliwym faktem, który zapamiętuje się do końca życia. Ale jak po kilku latach udowodnić, że druga strona też chciała? Zastanówcie się nad tym, na litość boską, bowiem i was to może spotkać. Pani poseł jest sędzią. Przecież jak przed sędzią udowodnić, że druga strona 5-10 lat temu też chciała? Czy mamy podpisywać akty notarialne, a może dojdziecie do takiego pomysłu, żebyśmy na żywo transmisję w internecie prowadzili? No ludzie, no gdzieś jest granica rozsądku, no. To jest po prostu nie do udowodnienia. Mamy podpisywać porozumienia, umowy. Co mamy robić, żeby za 10 lat wskazać, że ta pani, ten pan też chciał? W jakiś to sposób zrobić? Powiadam, problem jest. Musimy wychowywać. Akurat w Polsce wychowujemy młodzież w kulcie kobiety. Polska jest kobietą. My to wiemy. W Polsce ten problem nie jest tak wielki jak w Europie, ale tego problemu w ogóle nie powinno być.
Ale ponieważ jesteśmy tylko ludźmi słabymi, to pytam się, jeżeli w jednym z paragrafów jest pisane, kto w braku świadomości działa, proszę państwa, a druga strona to była świadoma? A może nie? Co do niepełnosprawnych absolutna zgoda. Absolutna zgoda co do definicji gwałtu, tylko tyle, że róbmy to w sposób świadomy, tak, żeby nie mogło być to po prostu zwyczajnie traktowane jako narzędzie jednych przeciwko drugim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.